Inwestycje trwające, te w cyklu dwuletnim bądź będące w realizacji w trybie niewygasających wydatków, to termomodernizacja przedszkola publicznego nr 2, budowa dróg, chodników, miejsc postojowych dla potrzeb budynku TBS nr 14, budowa ronda na skrzyżowaniu Kazimierza Wielkiego i Sprawiedliwego, budowa drogi osiedlowej wraz z oświetleniem w kwartale ulic Sikorskiego, Przemysłowej, Mickiewicza i Matejki, remont ulicy Budziszyńskiej wraz z budową miejsc postojowych, przebudowa sięgacza przy ulicy Moniuszki, zagospodarowanie placu Saperów w Głogowie, pierwszy etap, przebudowa drogi wojewódzkiej nr 292, czyli ulica Rudnowska, przebudowa skrzyżowania ulica Kościuszki i Długosza, wykonanie przebrukowań łuków na wylotach skrzyżowań ulicy Wojska Polskiego z ulicą Kościuszki oraz skrzyżowania z ulicą Wojska Polskiego z Keplera i Ogrodową. Trwa opracowanie dokumentacji na zadania, wykonanie prac projektowych niezbędnych do uzyskania decyzji ZRID na budowę łącznika Sikorskiego z Wojska Polskiego, przebudowę dróg, chodników, miejsc postojowych wokół placu Jana z Głogowa, budowę drogi łączącej Bolesława Śmiałego z Jagiellońską wraz z budową miejsc postojowych, przebudowy Alei Wolności, przebudowę ulicy Moniuszki i Morcinka, budowę oświetlenia ulicy Dolnej i Słodkiej, budowę chodników i remontów ulicy Samborskiej z chodnikami oraz z chodnikami w ulicy Lwowskiej, na termomodernizację placówek oświatowych, na przebudowę ulicy Niedziałkowskiego, na budowę przedszkola nr 7, na opracowanie projektu zamiennego konstrukcji fontanny w Parku Słowiańskim, na przebudowę drogi wewnętrznej przy gimnazjum nr 5, na remont ulicy Piotra Skargi Piekarskiej wraz z skrzyżowaniem z ulicą Piotra Skargi oraz wykonanie nowej dokumentacji na remont odcinka ulicy Kołłątaja ze skrzyżowaniem z ulicą Piekarską, na budowę łącznika komunikacyjnego pomiędzy ulicami Andersa i Okrężną na osiedlu Brzostów oraz Wojska Polskiego i Generała Maczka, na budowę chodników pomiędzy ulicami Legnicką a Orbitalną wraz z przejściem oraz remont drogi wewnętrznej ulicy Obrońców Pokoju 24A do C oraz na budowę drogi łączącej ulicę Elektryczną z Mickiewicza z uwzględnieniem ulicy Słowackiego. To wszystko, proszę Państwa, dokumentacja. Jak Państwo zauważyli, wiele z tych zadań to już jest realizacja budżetu obywatelskiego, także działamy też i w tym zakresie. Natomiast jeżeli chodzi o inwestycje, także informacja z wczoraj. W związku z naszą współpracą z Dolnośląską Służbą Dróg i Kolei oraz wniosków wysyłanych do tej instytucji, uzyskaliśmy informację, że Dolnośląska Służba Dróg i Kolei chce realizować z nami kolejne zadanie na drodze wojewódzkiej. Tym razem chodzi o Dalszą część ulicy Rudnowskiej od ulicy Transportowej do Łanów, czyli od wiaduktu do ronda w drugą stronę. W ten sposób będziemy mogli zrealizować kompleksowo ten odcinek, wykorzystując też fakt, że wiadukt jest zamknięty, bo realizacja tego zadania mogłaby rozpocząć się już w tym roku. Moglibyśmy wyremontować całą tą część, oczywiście po przygotowaniu wszystkich dokumentów, przed podpisaniem porozumienia wystąpimy na sesję po odpowiednie środki. Tak jak powiedziałem, zadanie realizowane w trybie 50/50, czyli po połowie przez nas i Dolnośląską Służbę Dróg i Kolei. Dziękuję bardzo.